Hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku tej pięknej i wzruszającej gry, w której wcielamy się w rolę lisiej mamy opiekującej się swoimi dziećmi w tym po postapokaliptycznym świecie. Mhm. Okej. Odblokowały się nowe rzeczy. Mamy jakąś Molly. Zbieracza. Zbieracz to jest pewnie ten gościu, który nas próbował zabić. Ale dobra. Mm. Pójdziemy teraz za zapachem, zobaczyć, gdzie nas zaprowadzi. Dalej, dzieci, chodźcie. Nie zostawajcie w tyle. A. Mhm, dość, że jedzenie to jeszcze... A nie, dobra, śmieci nie będę wam dawał do jedzenia przecież. Okej. Mamy pierwsze znalezisko. Dowiedzmy się, co się stało z waszym braciszkiem. Aha. Próbował mu coś zrobić. Jakiegoś... Do jakiejś ścierki chciał włożyć go. Chodźmy dalej. Potem podniósł tą sz... Chciał podnieść tą szmatkę, ale z niewiadomych przyczyn nie podniósł jej. Macie, jedzcie i chodźcie dalej. A zapach prowadzi to do góry. Prowadzi do tego dziwnego domu. O kurczę. No dawaj, małe. Poczekajcie, dzieci. <gasps> O, to jest chyba ta Molly.
Chodźcie, dzieci, chodź, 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 chodź. Przy okazji wyniuchajmy ten ostatni element tego wszystkiego. I czas się zbierać do naszego domku. A, czyli on odstawił moje dziecko tutaj, albo wyciągnął je czy coś. Kurczę, wyciągnął moje dziecko z tego. To gdzie ono jest w takim razie teraz? Dalej, maluszki, chodźcie. O, jesteście. Dobra. Lecimy w takim razie do naszego domku. Tędy. Zaraz powinniśmy dotrzeć do naszej norki na spędzenie kolejnej nocy w tym okrutnym świecie. <sighs> Czyli jedno moje małe ma przeciskanie się, a drugie wspinanie. Każde coś się dziedziczy czy po swojej mamie. Tak. Tej nocy bym się udał. Kurczę, ciężko powiedzieć gdzie. Tam jest borsuk. Poszedłbym zobaczyć do borsuka. Chodźcie, dzieci. Biegniemy do borsuka. No, przynieś nam jajko. O. O. Jedzcie, jedzcie i lecimy. Dobra. Powolutku. Uczcie się ode mnie, małe dzieci. Do borsuka tutaj na dół trzeba zejść. Tak, tędy? Czy nie, tędy drugą stronę.
I tędy. Tak. Tędy. I co to jest? A, to taki teleport, dobra. Czyli te jamy to tak naprawdę teleporty borsuków. W sensie dla mnie od borsuków. No dobra. W takim razie poszedłem do tego znaku zapytania jeszcze zobaczyć. Dobrze idę? Nie, nie dobrze idę. W drugą stronę. Chodźcie, dzieci. To tu? Nie, nie, to nie tu. To tutaj. Chodźmy do Molly, bo ona jest bardzo dobrą dziewczynką i nas znowu nakarmić będzie chciała może. Dobra, to zaraz złapiemy zwierzynę. A, no to cóż. Chodźcie, dzieci. Idziecie? Dobrze. Kurczę, do Molly nie mamy jak się dostać, tak w sumie. Bynajmniej ja nie umiem. Zaraz jak przejdziemy koło sowy, to będzie można poszukać innego przejścia. A, bo to trzeba pójść aż tak daleko. Nie, dobra, już dzisiaj nie zdążymy. Chodźmy do domku, jutro pójdziemy do Molly, dzieci. Ale oni ten las wycinają. I postawią kolejną fabrykę i znowu będzie brudniejsze powietrze. Nie dziwię się, że chodzą w maskach, jak już jest tak brudne powietrze. W takim razie zaczynamy kolejną noc, moi drodzy.
Udamy się tym razem do tych znaków zapytania, bo tam mogą się kryć jakieś fajne rzeczy. Tak jak w sumie zawsze przy znakach zapytania w grach. Prawie zawsze. Bo nie zawsze te znaki zapytania oznaczają coś dobrego. Kurczę, no wycinają tak ten las i później się dziwić, że zwierzęta wymierają. Musimy teraz się przyciskać pod drzewami. Przynajmniej tej sowy nie ma, która tu się na nas czaiła. Kurczę, ominęliśmy znak zapytania? A, bo on jest tam wyżej, dobra. No, obróć się, gościu. A, dobra, to niech dzieci sobie zjedzą, a ty się obracaj. Dobra. Nie martw się, uratuję twoje dziecko. Uff, prawie mnie miał. Czekajcie, bo on się teraz obróci tu, no nie? Czy w tamtą stronę? Kurczę, tutaj się obrócił. Musimy teraz poczekać, aż się znowu obróci. Dobra. No cześć, maluszku. Już ci pomożemy. Chodź. Aha, mam wrócić tą samą drogą teraz. Kurczę, no. Trzeba się poczekać, aż się obróci.
Ajajajajaj. Proszę, obróć się już. Dobrze. Jeszcze tylko trochę nam brakuje. Mm. No, dobrze. Dobrze, idziemy, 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 idziemy. No cóż. A, już go minęliśmy, super. Łatwo było z nim. No cóż, chciałem iść do Molly jeszcze tej nocy, ale już raczej się nie uda. Pójdziemy następnej dopiero. No więc chodźmy spać. No dobra. W takim razie, jak nie będzie nic do... No i jest coś do niuchania. A liczyłem, że tej nocy się udamy do Molly. Ale może zapach nas do niej znowu poniesie. Kto wie. Chodźcie, dzieci. O. Okej, mamy coś. A, ona chciała nakarmić moje dziecko. Mam nadzieję, że je dobrze karmił. Jak nie, to się na nim zemszczę. O, cześć. Cześć, Bortu. Chcesz mi pokazać, co się stało z nią? O, czekajcie. Idź po jedzenie.
Szybko, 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 bierz coś do jedzenia i idziemy dalej. A dziękuję, borsuku. Ona ratowała naszego... nasze dziecko. Kurczę, no. Aha, on chce sprzedać moje dziecko na futro? Co za gościu. Już go nie lubię. W sumie nie lubiłem go od początku, ale teraz go znienawidziłem. No, chodźcie, dzieci. Nie no, kurczę, serio. Nie, ta borsucza nora nam nic nie da. Już zapomniałem o tej pułapce, serio. Przed, przed chwilą ją mijaliśmy, już o niej zapomniałem. Ale dobra, powinniśmy się zaraz wylizać z tego. Już jest lepiej. No, to super. Następnego dnia udamy się do Molly, bo dzisiejszego już nie zdążymy. No nie? No już raczej do Molly nie zdążymy się udać dzisiejszego dnia. No to wracajmy do norki, moje lisiątka. Chodźcie, małe. Dobra, chodźcie, lisiątka, szybko, szybko, szybko lecimy do naszej norki spać. Już niedaleko brakuje, chodźcie, małe.
Następnej nocy idziemy do Molly, moje drogie lisiątka. A teraz chodźcie spać. Bo już dzień się zbliża, a w dzień jest bardzo niebezpiecznie w tej krainie. Dobra. W takim razie chodźmy teraz do Molly. Oho, coś długo mi się gra wczytuje. Nie wiem, czy to dobry znak, czy zły. O! Deszcz pada. A dobra, jak obiecałem, idziemy do Molly. Chyba, że już u niej. O kurczę, nie ma Molly już. No to kurczę, przesrane mamy trochę, powiem wam szczerze. Dobra, tam jest znak zapytania, to udamy się w takim razie tam. Przykro mi, lepszego wyboru nie mamy do, do jedzenia na razie. Zjedzcie to. Idziemy dalej. Idziecie, dzieci? Chodźcie. No dobra, lisiątka, chodźcie.
Chodźcie tędy. To gdzie jest niby ten skrót? A tutaj, dobra. Uciekaj ode mnie. Chodźcie małe. Uciekamy od niego. Szybko. Kurczę, nie mamy nic do jedzenia znowu. Ludzie nam las cały wycięli i zwierząt nie ma ani nic. Znowu będzie trzeba śmieci jeść. Choć mam nadzieję, że jakimś cudem coś znajdziemy do jedzenia jeszcze po drodze. Ale w to bardzo wątpię. No to chodźcie spać, dzieci. Noc dwudziesta. A co się wydarzy w nocy dwudziestej i następnych, dowiecie się już w następnym odcinku. I to by było na tyle w trzecim odcinku z tej przepięknej gry. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. A już niedługo pojawi się następny odcinek. Dziękuję wam serdecznie wszystkim za oglądnięcie.